Am I stuck in a time machine? I've never been where I'd like to be. Real love might be beautiful. How would I know? Far apart, but we're keeping up. A little spark's all it really takes. Wait up, take your time with me.
No cześć, cześć kochani, witajcie, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli śledzicie w tym vlogu oczywiście, no takie nietypowe rozpoczęcie vloga możecie zobaczyć, e, dlatego że jesteśmy w Londynie. Jesteśmy w Londynie. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie e, moim, to zapewne już doskonale wiecie, że jesteśmy tutaj. No i moi drodzy, jesteśmy tutaj we dwoje z Krzyśkiem. Dzieciaki zostały z moimi rodzicami, a my jesteśmy w Londynie, dlatego że powiem wam naprawdę, że to wszystko wyszło też tak niespodziewanie, więc ani we vlogu wam nic nie powiedziałam, nic nie oznajmiłam, o niczym wam nie powiedziałam, ale mówię wam to teraz. Czasem w życiu tak jest, że nie da się wielu rzeczy zaplanować, dużo rzeczy dzieje się szybko, tu i teraz, na spontanie. I moi drodzy, jesteśmy w Londynie, powtórzyłam to już chyba trzeci raz, razem z Krzyśkiem. Przylecieliśmy tu na kilka dni, przylecieliśmy w sprawach rodzinnych, mianowicie przylecieliśmy do moich teściów, w szczególności do mojej teściowej, która niestety choruje, i przylecieliśmy tutaj, aby być z nią, spędzić z nią jak najwięcej chwil, spędzić z nią jak najwięcej czasu, ogólnie spędzić te kilka dni razem z nimi. E, bardzo się już za nimi stęskniliśmy, a wiecie, ta cała sytuacja, jaką mamy teraz od dłuższego czasu na świecie, naprawdę jest ciężka. Lot do Londynu też, słuchajcie, powiem wam szczerze, że myśleliśmy, że będzie gorzej, mieliśmy do wypełnienia mnóstwo rzeczy, a tak naprawdę na lotnisku nikt nas nie sprawdzał, nic nie sprawdzali. Ja w ogóle poszłam do kolejki samoobsługowej, odbiłam paszport i weszłam, a mieliśmy naprawdę i wykupione testy. No i oczywiście zaszczepieni byliśmy, mieliśmy ten certyfikat. Jakaś, jaka to była forma taka? Gdzie będziemy się znajdować w Londynie, tak? I że kupiliśmy testy, location form, coś takiego, ale nic nam nie sprawdzili, także yy, w ogóle Krzysiek też musiał wyrobić sobie paszport, to też trochę trwało, więc jesteśmy już tutaj u moich teściów.
Location form, coś takiego.
Yy, na pewno nagram wam jakiegoś vloga, bo będziemy pewnie gdzieś tam yy, się poruszać, więc coś tam wam na pewno pokażemy. Będzie to pewnie łączony vlog, słuchajcie, taki właśnie z tych kilku dni, bo tak jak mówię, przylecieliśmy tutaj do moich teściów, żeby po prostu pobyć z nimi, bo naprawdę już wszyscy za sobą bardzo tęskniliśmy. No i tak jak mówię, moja teściowa też jest chora, więc No, jesteśmy tutaj dla nich, jesteśmy przeszczęśliwi i będziemy z tych dni korzystać jak najwięcej się da, a moi wspaniali rodzice zostali z dzieciaczkami, także na pewno będzie im tam dobrze i wesoło. Także witam się z Wami serdecznie z Londynu, taki trochę dłuższy wstęp, też nietypowy wstęp. E, no zobaczcie, jak szybko przenieśliśmy się w czasie. Jeszcze ostatni vlog był e, u nas w Polsce, a tymczasem jesteśmy w Londynie. Krzysztof też tutaj w ogóle już jest ze mną, także, także jest też Krzysztof, jesteśmy we dwoje i to tyle, kochani. Zapraszam do oglądania.
You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind. It's a no.
Jesteśmy szybciutko w Tesco, jeszcze kilka rzeczy chcemy dokupić. I słuchajcie, przypomniało mi się, że tutaj jest raj, jeżeli chodzi o mleka roślinne. Moje ukochane Oatly, te jest też fajne, słuchajcie, naprawdę, mleka bez laktozy też jest duży wybór. E, te jest super mleko migdałowe. E, to samo, zobaczcie, jakie fajne tutaj są deserki. Ten bym spróbowała, nie powiem, że nie. A pokażę Wam mój ulubiony e, jogurt grecki z miodem, zawsze go kupowałam. A teraz biorę sobie ten. Fajnie wygląda, passion fruit, mango, piętnaście gramów protein białka, więc e, wezmę go sobie i spróbuję. Kto mieszka w U K, ten wie, że to jest po prostu pychota. Zobaczcie, ale żeśmy z Krzyśkiem trafili.
Co my znaleźliśmy?
To jest seria naszych ulubionych chipsów. Yy, bardzo lubimy te, ale zaraz Wam pokażemy. Mam nadzieję, że będą nasze ukochane. I no niestety musimy je zabrać ze sobą. Dzisiaj też jedliśmy angielskie śniadanie, ale to była taka porcja, słuchajcie, że no widzieliście. Także idziemy pokazać Wam i pewnie wziąć jedną paczkę naszych ukochanych chipsów. No dobrze, słuchajcie, to są te chipsy Thai Sweet Chili. One są po prostu boskie, boskie. Okej, wyszliśmy z Tesco. Jest już dość późno, patrzcie, a tutaj życie cały czas tętni. Kochani, kochani, mam do Was pytanie. Chcę zobaczyć, czy może pamiętacie, kto to jest. Co to jest za kotek? Co to jest za kotek? Pierwsza osoba, która napisze w komentarzu, co to jest za kotek, jak się nazywa, to dostaje ode mnie nagrodę. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Nadajemy z Londynu. Witamy się z Wami bardzo, bardzo serdecznie.
This is Snaresbrook. Please mind the gap between the train and the platform.
Tak, słuchajcie, jesteśmy właśnie w metrze. E, zmierzamy, jedziemy.
This is a Central Line train to Loughton.
Także... Także, mm, słuchajcie, kolejny dzień. Wczoraj cały dzień padało, cały dzień autentycznie padało, e, ale było dość ciepło. Dzisiaj natomiast rano padało, a teraz świeci piękne słońce, także mam nadzieję, że dziś i jutro pogoda zdecydowanie nam dopisze. Moi drodzy, chciałam Wam pokazać, bo tutaj niedaleko jest tak fajnie ozdobiony domek e, na Halloween. On chyba gdzieś tutaj był, no nie?
Kawałeczek dalej.
Zaraz, zaraz Wam pokażę.
Sobie idziemy. I typowe angielskie domy, które wszystkie praktycznie wyglądają tak samo, gdzie byście nie byli. Mi się kojarzą z Harrym Potterem, no nie? O ten taki.
No, podobnie.
Chciałam wam pokazać ten fajny domek przyozdobiony na Halloween, ale niestety go nie znaleźliśmy. Szliśmy inną drogą, idziemy tutaj do Costy po kawę. Dobra kochani, mamy już kawkę, słuchajcie, byliśmy w Coście. W ogóle plan jest taki, że muszę odwiedzić jeszcze Starbucksa, no i wypić w końcu tą y, pumpkin spice latte. Ale wiecie co, byliśmy w Coście, bo widziałam, że w Polsce jest pumpkin latte w Coście. Tutaj pani natomiast tak na mnie spojrzała i mówi we don't have. Więc ja mam cappuccino, Krzysztof ma, e, co ty masz? Latte?
Latte.
Także zdrówko, zdrówko, uciekamy dalej. Pięknie, tak jak wam mówiłam, dzisiaj pogoda naprawdę zaszczyciła nas swoją obecnością. Wczoraj padało, dziś jest ładnie e, i tak ma być przez kolejne dni, więc super. Kochani, kochani, nie wyobrażałam sobie, żeby nie zabrać was tutaj i żebyśmy z Krzyśkiem też nie przyjechali tutaj na Canada Water. Ci, co pewnie oglądają nas już sporo lat, to wiedzą, że tutaj mieszkaliśmy kopę lat. Tutaj toczyło się nasze życie. Tutaj jest nasze ukochane Tesco, nasz piękny park, nasze początki tutaj na tej dzielnicy w Londynie, w sensie, no to tak dziwnie zabrzmi, ale tutaj urodził się Leoś, tutaj też prowadziłam swoją ciążę, także szmat czasu, nasze ukochane mieszkanie i wspaniały czas tutaj, także e, idziemy do naszego Tesco, idziemy trochę pochodzić po Canada Water, trochę wam pokażemy, no i chcemy po prostu przywrócić sobie te wspomnienia, kiedy to mieliśmy tutaj w Londynie taki wspaniały czas.
Nasze początki.
It was years ago, but how can I forget? We were sixteen up all night. Love and heartbreak was our life. We got drunk and smoked your dad's cigarettes. Dreamt of a life in a big town, skyscrapers and neon lights. Ooh, I still think of you. Ooh, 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 I still Still dream of you.
No i jesteśmy w naszym shoppingu. <laughs> No troszkę się zmieniło, ale wciąż dużo tych samych sklepów. Jako że jesteśmy, słuchajcie, w naszym shoppingu, a bardzo często, wiecie, przychodziliśmy tutaj coś zjeść, przychodziliśmy też na kawę, no to Krzysiek do mnie mówi, jesteś głodna? No tak trochę. Oczywiście jest tu Starbucks, więc później też zajrzymy do Starbucksa po Pumpkin Spice Latte i pojedziemy dalej, zabierzemy was ze sobą. Więc mówię, że jestem głodna. No to Krzysiek do mnie, chodź do Burger Kinga na Chicken Royala. Więc jesteśmy w Burger Kingu, zjemy, podładujemy baterię, pójdziemy do Tesco, tutaj zajdziemy jeszcze do The Range, takiego super sklepu, gdzie kupowaliśmy dużo rzeczy do mieszkania, bo to jest coś w stylu Home and You, słuchajcie, Iska, coś takiego. Więc zjemy, lecimy dalej, później mamy mm, jeszcze jeden taki plan, żeby zajechać na e, stację od Canada Water, ale to później wam powiem, bo tam też przebywaliśmy bardzo często i bardzo lubimy to miejsce. Zmiana czasu nastąpiła dzisiaj, więc pewnie szybciej zrobi się ciemno. Natomiast cieszymy się, że nie pada deszcz, więc jest ok. Chociaż dzisiaj bardzo wietrznie, więc też nie nagrywam wam nic na zewnątrz.
But if you hold me close, I won't let go again. We have time to grow. This wasn't a mistake, and we can grow old.
No dobrze, nie mogło być inaczej. Idziemy do naszego Tesco. No dobra, pierwsza rzecz, która nam się rzuciła, to tutaj zawsze był dział domowy, a teraz patrzę, jest Next. Oczywiście dużo już e, słodyczy, jakichś tam kalendarzy e, adwentowych, ale no to zwróciło moją uwagę, że zobaczcie, a tam jest dział domowy, okej, a tutaj mamy Next w środku w Tesco. No dobrze, aż się buzia sama uśmiecha. Jesteśmy na moim ulubionym dziale w Tesco. E, no, trochę vlogów tu powstało. Kto jest ze mną od dłuższego czasu, dajcie znać, czy pamiętacie, jak was zabierałam i pokazywałam wam, co ciekawego tutaj w Tesco na tym dziale znajdziecie. No i jest dużo fajnych rzeczy. Szkoda, że my mamy tylko bagaż podręczny, bo powiem wam szczerze, że jest dużo ciekawych rzeczy. No dobrze, oczywiście raj, jeśli chodzi o świeczki, patyczki zapachowe. Zaraz wam pokażę więcej. No i zawsze wszyscy mówili, że w Polsce w Tesco nie ma takich super rzeczy i ja się z tym zgadzam. Mieszkając teraz w Polsce nie ma takich rzeczy, bo te Tesco tutaj na Surrey Quay, na Canada Water jest najlepsze po prostu. No i zobaczcie, oczywiście Yankee Candle. Tutaj się przychodziło i tutaj się kupowało. Zobaczcie w ogóle, jakie zapachy fajne. To jest w ogóle jakaś nowość. Już mnie po prostu kusi. Ale przecież do podręcznego tego nie zmieszczę. Zobaczcie. W ogóle patrzcie na to. Pumpkin pecan pie.
No dobrze, kochani, a teraz idziemy też jeszcze na półeczkę, którą zawsze uwielbiałam, dlatego że tu są pomysły już na prezenty świąteczne. Super opcje, zobaczcie, jeżeli chodzi o prezenty dla niej, dla niego, dla rodzinki. I moje oczy już się świecą. Moje oczy już się... Wróciła stara Bogimiłka e, z londyńskich czasów. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie tylko tutaj. Patrzcie na te zestawy z Costy. No nie wierzę, ale czad, ile fajnych rzeczy. Zobaczcie, to jest moja herbatka numer jeden, Pukka i właśnie ta. I patrzcie, jaki super pomysł na prezent. W ogóle ci, co mieszkają w U K, idźcie do Tesco, <laughs> jeśli nie byliście, bo tutaj naprawdę fajne perełki, jeżeli chodzi o prezenty świąteczne. Jeszcze trochę wcześniej, ale zobaczcie. No, wow. Wow. Zobaczcie, jest dział z książeczkami i przed chwilą coś zobaczyłam. Nelcia bardzo lubi te piosenki. I ona mówi, że to są piosenki Gigi. I zobaczcie, są książeczki Bath Song, Wheels on the Bus. Ale by jej się to spodobało. Naprawdę, w tym naszym Tesco tutaj. To zawsze będzie nasze Tesco. Zawsze jest. Zobaczcie, Peppa. Jaka fajna książka. Zawsze było fajnie i, i zawsze było dużo fajnych rzeczy. No i zobaczcie, jesteśmy w The Range. Też już tu jest dość długo w tym naszym shoppingu. I już są świąteczne rzeczy. No dobrze, mówię do Krzyśka, jesteśmy w naszym parku. Robi się już ciemno, deszczowo, londyńska pogoda, jak to wszyscy mówią. I mówię do Krzyśka, to co? Idziemy do domu. A w tym miejscu nawet Krzysztof vlogował i opowiadał wam, o której zamykają park. I wiecie, jak to wszystko tutaj e, w tym parku wygląda. Pamiętasz tego vloga?
No.
Jak mówiłeś, tutaj w naszym parku e, dzieją się takie rzeczy. Także
I zobaczcie, zamykają za cztery minuty.
za cztery minuty udało nam się jeszcze, słuchajcie, odwiedzić nasz park. No dobrze, i mówię do Krzyśka, zobacz, moja sypialnia. Nasza sypialnia, co? Ojej, słuchajcie, widzę okno sypialni, to ten budynek.
No.
Pewnie dużo z was pamięta. No i zobaczcie, tutaj mieszkaliśmy. Tutaj mieszkaliśmy, kochani. Parking wciąż ten sam, tylko naszego samochodu brakuje. Raymond Road. <laughs> Pamiętasz?
No.
Ja cię, czad.
A, ale wspomnienia.
No, myślisz?
Nie wiem. Może tu to było na rogu, a też jakieś nie wiadomo co.
Ale słuchajcie, tutaj jest najlepszy Chińczyk, najlepsze fish and chips i najlepszy chicken, ale chickena to my, słuchajcie, chyba dzisiaj zjemy u teściów wieczorem już.
I najlepszy chicken.
No i moi drodzy, dotarliśmy, tak jak wam mówiłam, w nasze ulubione miejsce, stacja od Canada Water. Bardzo często tu bywaliśmy. Jesteśmy na Canary Wharf i bardzo chciałam, żeby było jasno, bo chcieliśmy zrobić kilka zdjęć, no ale nam się nie udało. <laughs> Krzysztof was zaprasza, także idziemy. I zawsze, słuchajcie, mi się tutaj podobały te duże, ruchome schody. Mimo że mam lęk wysokości, to tych schodów nigdy się nie bałam.
Again.
Grow old if you love me again, my friend. This time is different, so please do not let me go. Please do not let me go. It was years ago, but I still see your face. Mm, the freckles on your cheeks, how you talked in your sleep. We had plans and I was your biggest dream, yeah. Then I didn't call for weeks. Thought that love wasn't for me, no. Ooh, I still think of you. Ooh, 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 I still dream of you. But if you hold me close, I won't let
Powiem wam, że no jest wspaniale. Naprawdę jest wspaniale. Jakby czas się tutaj nam zatrzymał, kochani. Krzysiek już chyba trochę zmarzł. Szuka, słuchajcie, jeszcze takiej jednej miejscówki. Zobaczymy, czy uda nam się ją znaleźć. Jeśli tak, to e, jeszcze na chwilę sobie tam wskoczymy.
Mm, I still think of you. But if you hold me close, I won't let go again. We have time to grow. This wasn't a mistake, and we can grow old if you love me again, my friend. This time is different, so please do not let me go. Please do not let me go. Please do not let me go.
Słuchajcie, mamy Leona. Jeżeli będziecie w U K, to musicie koniecznie tutaj zajść. Leon to jest must have.
Different, so please do not let me go. Please do not let me go.
Mamy misję. Misja zakończona sukcesem. Idziemy się delektować pyszną kawą. No i kolejna polecajka, słuchajcie, to jest Itsu. Tutaj bardzo często z Madzią, jeżeli Madzia mnie ogląda, to wie, że przychodziłyśmy. I powiem wam, że naprawdę, o nie, jest moje ulubione, to jest salmon teriyaki, nie wiem, czy zobaczycie, ale to jest naprawdę pycha. To jest taki fajny ryż jak do sushi, sos teriyaki, naprawdę, to wam polecam serdecznie. W ogóle w Itsu możecie zgarnąć naprawdę pyszne, pyszne, e, jedzonko. Zobaczcie.